Karnawał to czas zabaw i tańca. Tradycyjnie wyjątkowo okres karnawału świętują przedszkolaki z żarowskiego bajkowego przedszkola. Jak co roku halę sportową Gminnego Centrum Kultury i Sportu, gdzie odbywa się zabawa karnawałowa, wypełniły wróżki, księżniczki, piraci, policjanci i bohaterowie innych kreskówek.
Przedszkolaki z bajkowego przedszkola świetnie się bawią w karnawale. Co roku użyczony mamy salę gimnastyczną przy gimnazjum. Jest bardzo dużo miejsca, dużo świetnej zabawy. Dzieci są wręcz zachwycone. Wszystkie przychodzą w tym dniu pięknie poprzebierane, co chcę podziękować bardzo rodzicom, bo rodzice zawsze stoją na wysokości zadania, jeżeli chodzi o ich przepiękne stroje. Myślę, że będzie można to wkrótce zrobić, zobaczyć na zdjęciach.
Wszystkie dzieci bawiły się przy orkiestrze, jak przystało na prawdziwy bal karnawałowy. Zabawa przebiegała w miłej i radosnej atmosferze. Muzyka i tańce przeplatane były krótkimi zabawami i konkursami.